Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na film, w którym pokażę Wam efekty farbowania ubrań farbą dylon. Tutaj Wam wkleję, jakie to farby. Ostatnio robiłam czyszczenie szafy, to był ostatni mój film i pojawiły się też pytania. Bardzo by, byłyście ciekawe, jak wygląda farbowanie tych ubrań, jaki efekt to przyniosło. Farbować ubrania zaczęłam w, już tamtego dnia, w którym nagrywałam tamten film, ale że zrobiło to trochę czasu zajmuje, zrobiło się już i późno i ciemno było, także nie dokończyłam tego filmu. Dzisiaj mam czas, także go kończę i zaraz Wam pokażę, jak to mi wyszło, ale co do czego to miałam, pokazywałam Wam na początku, że tam było pięć kolorów, ale jednak zrobiłam tylko trzy wersje kolorystyczne i zrezygnowałam z czekoladowego koloru i z pomarańczowego. No ale to zaraz zobaczycie. I tak, pierwsza kubka na brązowo, czekoladowy brąz, to są będą dżinsy, jedne takie grafitowe i koszula ta w paski. Ja to wszystko ważyłam też, żeby to, wiecie, się zmieściło w tych limitach. Oliwkowy, yy, oliwkowa zieleń to będzie jeden taki na ramionczkach top, koszula druga i jedne dżinsy jasne. Te w tych kapsułkach, tych kapsułach takich to sześćset gramów minimum, a tu, a maksimum chyba kilo, a tu pięćset, o, to trochę jakby więcej. Tak, zielony forest green, taki fajny zielony, to mam koszulę jedną, koszulę drugą i dwie koszulki. I mogę jeszcze tu dołożyć coś, ale jeszcze nie wiem co. A tutaj mamy emerald green, to taki, nie wiem, emerald, wiecie, jaki to kamień. I tak to jest mał, mojej małej koszul, taka sukienka, chcę ją pofarbować, ona jest taka wyblakła, myślę, że <laughs> będzie fajnie wyglądała, odświeżona. Jedna, mój t-shirt jeden i dżinsy jedne niebieskie. No i na końcu pomarańczowy, pomarańczowy z niebieskim to powinien wyjść brązowy, zobaczymy, co wyjdzie z tego, bardzo jestem ciekawa. Jedne dżinsy, ten top, taki zwykły t-shirt, ale on jest niebieski i jedna biała koszulka. Ok, będę to wrzucać. Koszula, taki na ramionczkach pod koszulek i dżinsy Lewisa na oliwkowo. Powodzenia. Jednak muszę to wyciągnąć, bo to trzeba zmoczyć najpierw. Myślę, że zmoczę to po prostu sama pod y, kranem. Ktoś pomyśli sobie może, czemu ja je nie mogę nosić niebieskich y, tych jeansów. One po prostu później nie będą pasowały do mojej, jakby do, do całej góry, bo te jeansy mają taki zimny odcień, a wszystkie moje, no znaczy nie wszystkie, zanim wszystko wymienię swoje ubrania, to trochę mi zajmie, ale y, z górą zimny nie będzie pasował, po prostu one się będą gryzły, dlatego robię eksperyment. <laughs> Zobaczymy.
Jest napisane auć, żeby cały ten na bawełnianym programie cały, cały ten cykl przerobić musi. I to jest trzydzieści albo czterdzieści stopni. Cały ten bawełniany cykl to zajmuje ze dwie godziny, jak nie lepiej tutaj, także no nie wiem, ale wolę, żeby to się farbowało, yy, wiecie, dobrze niż, niż za szybko. Oj, to tak wygląda taka kapsułka. Teraz się pierze, widać, że kolor troszkę na gumie tutaj widać kolor, nie? Zielony. Okej, teraz chwila prawdy. Skończyło się prać. Pojemniczek pusty. O ludzie. Koszulka. O, kolor ładny ma, tylko widzicie, nitki są syntetyczne. Dopiero sobie przypomniałam, że te nitki są syntetyczne i no, i się nie farbują. Co to jeszcze było? Spodnie. To najważniejsze. Już, malutka, już. Spoko wygląda. Zaraz sobie rozłożę. I, i, i co jeszcze mam? Koszulę, okej. Tak, ta koszulka jednak, wiecie co? Widać, o, zobaczcie. Się nie pofarbowała chyba dobrze. Yy, zobaczymy, jak to wyschnie. Koszula chyba jest ok. Nie widać tu chyba takich przejaśnień. No i spodnie pofarbowały się ok. Mają jednolity kolor wszędzie. Widzicie, w spodniach mamy taką brązową nitkę, także ona jak najbardziej pasuje. Zobaczymy, jak wyschną, wiecie, może one będą trochę delikatnie jaśniejsze. Ale widzicie, w białych koszulach <laughs> też nie pomyślałam o tym, widzicie, te guziki tak się wyróżniają. Także w sumie może jednak yy, nie opłaca się farbować tego, bo teraz bym musiała przeszyć wszystkie guziki. No chyba, że nie wiem, że to wygląda ok, no tak średnio. I tak, pierwszym kolorem była y, oliwkowa zieleń, olive green. I tak, y, jeansy, które były niebieskie, wstawię wam zdjęcie tutaj, y, pofarbowały mi się, już ja je nosiłam, pofarbowały mi się bardzo ładnie moim zdaniem. Bardzo mi się podobają. Tu możecie zobaczyć jedynie co to, <laughs> zaraz wam pokażę. Zamek, widzicie? W środku jest niebieski, yy, ale tego zamka no nie powinno być widać, jak nosicie, prawda? Spodnie jak zapniecie, o. Także tak wygląda. Wszystko pofarbowało mi się jednolicie, bardzo ładnie. Szwy są, widzicie, brązowe, takie Brązowe, no beżowe, o, beżowe i one wszystko bardzo ładnie, równomiernie, to wszystko jakby kolor, kolorystycznie do siebie pasuje. Także ja jestem bardzo zadowolona i w tym kolorze te dżinsy <laughs> będę częściej nosić, a yy, w tym jasnym niebieskim jednak nie, bardzo rzadko sięgałam po nie, także widzicie. To myślę, że się opłacało. No i teraz tak dalej. Tutaj wyszła mała buba. Z tym wrzuciłam jeden taki t-shirt na ramionczkach, taki zwykły, to z Primarka, i jedną koszulę białą. No i tak, zacznijmy od koszuli, nie wiem. <laughs> Yy, dlatego później właśnie zrezygnowałam z farbowania białych rzeczy, bo nitki są syntetyczne i widzicie, została nitka biała. Wszędzie nitki białe zostały. No i guziki też są... nie pasują po prostu do tego koloru teraz, także yy, niebieskie paski mogą być, są ciemnozielone teraz. Ogólnie kolor pofarbował się dobrze, wszystko pofarbowało się równomiernie, to jest sto procent bawełny, no ale jedynie no guziki nie pasują, no i ta nitka jest taka trochę, trochę wygląda to tanio po prostu moim zdaniem i no nie nosiłam tego <laughs> jeszcze. Ewentualnie można by było, wiecie co zrobić, przeszyć jakieś drewniane guziki na przykład. No i, ale tą nitkę trzeba by było też pofarbować. Są takie, wiem, jak się nazywa, takie mazaki jakby, do właśnie do malowania takich, yy, ale takich syntetycznych jakby, nie, rzeczy, czy tam, czy one są w ogóle do pisania, nie, nie jestem pewna, ale gdzieś czytałam, że dziewczyny, ktoś tam robił z tym, ale myślę, że to jest za dużo zabawy, nie, gra nie warta świeczki, ta koszula też nie wiem, nie, nie była jakaś nie wiadomo jako droga, także no koszula dla mnie na nie, ale <laughs> zostawię ją na razie w swojej szafie i może założę na je na co dzień, jak któregoś dnia zobaczę, jeszcze nie nosiłam, zobaczę i, ale pewnie będę się źle w niej czuła i ona po prostu pójdzie, wiecie, no nie wiem do czego ona pójdzie. <laughs> Do śmieci czy do oddania, nie wiem, gdzieś. I tak, to jest t-shirt, ten taki zwykły vest z Primarka i muszę wam powiedzieć tak, ja rzeczy raczej biorę zawsze przed włożeniem ich do szafki z powrotem i tu się pomalowało nierównomiernie, nie wiem, będzie widać, o. To tak jakby jest ślad od, od dezodorantu i tak samo z tej strony. Także to jest jedyna rzecz, która mi się właśnie tak źle pofarbowała raczej. I to są ewidentnie plamy od dezodorantu, ale to był biały t-shirt, ja na pewno go prałam, no chyba że jakimś cudem, nie wiem, co się z nim stało, no także no tutaj to wyszło kiepsko i szwy tak samo macie białe. Także później ja miałam w, do innych kolorów też odłożone białe rzeczy i ja zrezygnowałam z <laughs> farbowania białych rzeczy, także nie będzie ich tutaj. Następnym kolorem był kolor, czekajcie, jak on się nazywa, Emerald Green. To taki szmaragdowy mi się wydaje, tak?
I tak, trzy rzeczy w sumie mam. Dżinsy niebieskie, jakie były, nie zapięłam, widzicie, zaraz wam zapnę. I teraz mają taki no cieplejszy odcień niebieski, granaty, taki granat, ale on ma jakby, nie wiem, czy to będzie widać, widzicie na kamerze, taki trochę podżółtawy. Myślę, że to widać ten kolor. Dla porównania pokażę wam te niebieskie dżinsy, których nie farbowałam, ale one są właśnie w takim, w sumie w, są w moim kolorze, wiecie, bardzo, bardzo blisko do tego. Także pokażę wam, o widzicie jaki odcień? Teraz możecie trochę porównać. Także no te są blisko, te teraz są trochę ciemniejsze niż były. O. I tu tak samo wszystko ładnie mi się pofarbowało. Yy, nitki pasują, bo są takie, wiecie, miedziane, nie wiem jakie to, no, brązowe. Także wszystko pasuje, wszystko jest fajnie, super. A, jeszcze na pewno będą pytania, czy te dżinsy farbują wam skórę, jak nałożycie, czy te ubrania. Nie, nie farbują. Yy, już kiedyś farbowałam czarne i słuchajcie, ten kolor naprawdę się utrzymuje, się nie wymywa z tych ubrań, także polecam, jak ktoś lubi czarne ubrania i czarne spodnie, ja te spodnie z Primarka mam i one wyglądają lepiej niż były, wiecie, wcześniej, nowe, także no, polecam farbowanie tym. I co? Koszulka, ta była beżowa koszulka, też mi się w sumie ładnie pomalowała, pofarbowała. Ma jedynie taką jaśniejszą nitkę, ale widzicie, ta nitka nie jest biała, także myślę, że przejdzie fajnie. Ten nadruk był taki właśnie turkusowy i jest. I ten kolor też do mnie pasuje, także... Yy, aha, jedynie co nitka, wiecie co, ta na dole tutaj taka... Więcej tej nitki jest, to może ją więcej widać, ale ja ją nosiłam i wiecie, to nie jest t-shirt na jakieś nie wiadomo, jakieś, nie wiem, obiady czy coś, taki codzienny po domu, taki, no po domu, ale nawet do wyjścia, wiecie. Tak gdzieś tutaj, nie? Nie na jakieś wielkie wyjścia. Pasuje i fajnie w nim wyglądam. I wrzuciłam mojej małej <laughs> sukienkę, taka była wy, wypłukana, wyprana, także widzicie, no tej, jak to się nazywa, jednorożce, no się pofarbowały tak. Yy, nie przeszkadza mi to. Yy, zobaczymy, jeszcze w sumie chyba nie, no, nie nakładałam ten. Także wrzuciłam tak, bo wiecie, była taka wyprana, wyprana, brzydko wyglądała w sumie, wiecie, jak się nałoży, bo widać, że to takie już stare, zużyte, a tak ma jakiś odświeżony kolor, także zobaczymy, jak jej nałoży, czy będzie dobrze wyglądać. I trzeci kolor to jest Forest Green, to leśna zieleń, powiedzmy tak. I miałam chyba coś innego tam farbować, właśnie już nie pamiętam, ale wrzuciłam jednak bluzę taką jeansową, może ją pokażę wam na, na, na wieszaku. Była taka w jasnym kolorze, takim. A teraz jest w kolorze takim. Yy, Słuchajcie, jeszcze, znaczy podobać mi się podoba, jeszcze zobaczę, jak to będzie się mieszało z moimi innymi ubraniami. No zimą raczej nie noszę takiej kurtki jeansowej, ale na wiosnę jak najbardziej. Na wiosnę, nawet tutaj latem takim. Zobaczymy. Myślę, że do brązu ładnie pasuje, do koralu, do żółci też będzie ładnie pasowała, no także do takich, wiecie, koszulek, t-shirtów, o, bardziej na sportowo. I też mi się bardzo ładnie pofarbowało wszystko. I do tego, a jeszcze wrzuciłam, ta koszulka była taka biało, jakby w czarne paski i też ładnie się pofarbowała, nic jej tu nie dolega. Nie wiem, jak to będzie widać, ale yy, uwierzcie mi na słowo, nie ma żadnych jakby przejaśnień czy coś, bo to wiecie, mm, na ekranie może być trochę inaczej wyglądać, ale nie, ona nie ma żadnych przejaśnień, wszystko jest jakby idealnie mi się pomalowało. O, kolor też jest ładny, muszę powiedzieć. O. To bluzka z H M-u. I tu ona fajnie w sumie ma, bo nie ma takiego zewnętrznego szwu, także nie widać nic. Jedynie co na rękawkach właśnie taki jest, no biała nitka niestety. I tu na dole. Ale to koszulka na co dzień, fajnie też mieć swoje kolory na co dzień. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie, to już tyle w tym filmie. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, a w kolejnym filmie będzie haul zakupowy, kilka nowych ubrań w moich kolorach. Dziękuję, na razie, pa!